Koko, euro, spoko, leci tak wysoko. Hej ciasteczka, dzisiaj robię piłkarskie skrzydełka barbecue. No to mnie dzisiaj poniosło. Emocje biorą górę, śpiewam euro, euro, je, koko, koko, euro, spoko. A wy w komentarzu napiszcie, która drużyna wygra euro. Obstawiajcie i trzy najlepsze komentarze będą w następnym odcinku. Słuchajcie, wydaje się, że to jest trudne, a to jest banalne. A jak wygląda i jak smakuje, przekonacie się sami. Zrobicie sobie sami sos barbecue przepyszny. Skrzydełka można jeść na ciepło, na zimno, rewelacyjne. Przy kibicowaniu idealne. Słuchajcie, kibicujemy, emocje biorą górę. Zrobiłam skrzydełka barbecue. Dzięki za wszystkie łapki. Ciasto tiki taki zrobię już niedługo. Trzy najlepsze komentarze. Anananasek 101, Paweł i Kamil Zachurzok. Przygotowuję marynatę do skrzydełek i tu już mam przygotowane 20 gramów sosu sojowego. Do tego dodaję 8 ml oliwy. Wszystko to będę robić w jednym garnku. Kibicujemy, kibicujemy i robimy skrzydełka barbecue, żeby dodać energii sobie i żeby wytrzymać to po prostu, te zwycięstwa. No jakich drużyn to nie wiemy, ale mam nadzieję, że naszej drużyny. Kibicujemy naszej drużynie i robimy pyszne skrzydełka. Czekajcie, bo sobie pomyliłam, ile mam tego cukru teraz. Zaraz sobie, zaraz myślę, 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 to jest cukier brązowy. Tak, 15 gramów. Dodajemy. I tu mam pół łyżeczki papryki wędzonej i szczyptę cayenne. O, tak. I jeszcze sól, pieprz do smaku i jeden liść laurowy. No tutaj tak dam pół łyżeczki soli. No nie wiem, czy dam to wszystko. Będę próbować, więc na razie dam tyle. I teraz to podgrzewam na małym, znaczy na małym, no podgrzewam, żeby się cukier rozpuścił. Chwilkę to potrwa. Słuchajcie, obstawialiście? My obstawialiśmy oczywiście, w której minucie nasi strzelą bramkę pierwszą i zwycięską, czy tam, no obstawialiśmy 13 minutę, bo 46, <laughs> ale to nie była zwycięska, ale w sumie remisująca i szkoda, że tak się stało. O, jak pachnie. Fajnie, fajnie, marynata już. Marynata, proszę. <laughs> Tak, cukier się rozpuszcza. Cukier się rozpuścił i teraz tą marynatę muszę przestudzić. To jest porcja tak na 3-4 skrzydełka. I teraz zalewam. Ja mam tu przygotowane akurat 3 skrzydełka. Zalewamy tą marynatą. Dokładnie obtaczamy ją. O, te skrzydełka w marynacie.
No i właśnie, kochani, to jest ta magia telewizji. Zrobiłam sobie je wcześniej, bo one muszą leżeć 12 godzin przynajmniej, więc mam zrobione wcześniej, więc te mogę upiec, a tamte, które przygotowałam z wami, zostają na jutro i będą czekały i będziemy robić też jutro. I teraz wkładam je do piekarnika nagrzanego 170 stopni. Ja sobie przygotowałam tu blaszkę wyłożoną folią i wkładamy skrzydełka i na 30... A! No mądra jesteś? Mądra? Oczywiście dzisiaj się już oparzyłam, bo piekłam cynamonki, palec mam oparzony, teraz sobie oparzyłam drugi palec. No przecież oczywiście Renatka jest mądra. Na 35 minut nastawiamy i czekamy, znaczy czekamy. W tym czasie zrobię sos barbecue. Robimy teraz sos barbecue. Słuchajcie, on będzie idealny do tych skrzydełek, ale też do jakichś nachosów, do chipsów, nie wiem, do czego chcecie, lubicie, do parówek, możecie go wykorzystać. A dzisiaj pokażę Wam, jak go zrobić. W tym czasie, tak jak już wiecie, pieką się skrzydełka. 2 łyżeczki masła roztapiam. Dodaję pół pokrojonej cebuli czerwonej i tu jest, widzicie, jest tu? Tak sobie dałam czosnek, pół czosnku. Dajemy i po chwilkę to tak podsmażamy. O, ładnie nam tu świerczy, super. A, zapachy się już unoszą. Idzie do Was? Idzie zapach przez kamerę? Chyba nie, no ale myślę, że wiecie, jak to pachnie ładnie. Dobra, sekundę, czekamy. Kibicujcie, trzymajcie, dajcie, obstawiajcie wyniki. Ja mówię, że wygrywają nasi oczywiście. O, Hiszpania albo remisują. Nie, wygrywają nasi. I dziś i strzelają bramkę. Powiem teraz, w której to minucie strzelą. W 26. Zobaczymy, czy mi się zgodzi. Czy trafiłam? Możecie pisać w komentarzu. A jak wy obstawiacie? Dodajemy teraz. Tu mamy 50 gramów pomidorów z puszki, 50 gramów keczupu. Wygrzebiemy wszystko. Tak, tu mam wszystko przygotowane. 12 ml octu jabłkowego. Dobra, 12 gramów cukru brązowego. Jak to banalnie, patrzcie jak banalnie. Wiedzieć tylko, co trzeba dodać, wiedzieć tylko, co trzeba dodać i to tylko gotować wszystko. Chwilę. I teraz dodajemy tak. Liść laurowy, 2 śliwki suszone, 4, 5 mi to wyszło, 4 niech będą, goździki.
I teraz 1/4 łyżeczki papryki wędzonej, 1/4 łyżeczki, tu widać kolory różnią się, papryki słodkiej i szczypta cayenne. No możecie, zależy, jak lubicie bardziej ostry, możecie dołożyć więcej. No i do smaku oczywiście sól. Na razie tyle, pieprz. Będziemy próbować. I jeszcze to zostawiam, bo to będę ewentualnie dosmaczać. Teraz tak myślę, że z 5-6 minutek to musi się pogotować, żeby nam to zmiękło, wszystko się połączyło. Na małym ogniu odparowało, zgęstniało. Że mam 5 minutek. Kochani, tak jak mówię, kibicujemy, kibicujemy, jejku, jak ja się denerwuję, jak ja się denerwuję, jak oni grają. No i nic, no miejmy nadzieję, że wyjdą z grupy. Macie taką nadzieję? Ja też mam taką nadzieję. <laughs> Chociaż to może, nie no, wszystko się może zdarzyć. No Słowacja miała być słaba, była mocna. Może Hiszpania jest mocna, może będzie słaba. Słuchajcie, zależy od dnia. Zobaczymy, jeszcze jest Szwecja. Chociaż powiem wam, że w jakimś przypływie, nie wiem, wczoraj powiedziałam, że Szwecja wygra mistrzostwa. No i co wy na to? No zobaczymy, jakbym była prorokiem, jakby się tak to wszystko sprawdziło. No, myślę, że chyba się tak nie sprawdzi, no ale młody się śmiał strasznie z tego, co powiedziałam. Chwilę to jeszcze gotuję. O, widzicie jak zgęstniało i teraz to sobie przetrę. Przygotowałam sobie tu siteczko i wszystko przecieramy dokładnie. Próbowałam, ale pyszny. Normalnie troszkę dosmaczyłam jeszcze. Mówię, tutaj to już musicie solą, pieprzem, to z pieprzem, Boże, solą. Tyle, ile jak lubicie, jakie lubicie i jak wam. No, coś to sitko mi nie pasuje tu chyba. A, patrz jak pięknie się rumienią. Takie super. Teraz tak, sos, gdzie barbecue i teraz smarujemy sobie skrzydełka. Ja sobie wykorzystuję pędzelek. Można łyżeczką nałożyć. Tak. Mają być skrzydełka barbecue. Sos nam zostanie, jeszcze mam w drugiej miseczce, także jest tego trochę sosu. Zresztą mam te zamarynowane jeszcze, które dzisiaj marynowałam i jutro będę robić. O, i pieczymy te skrzydełka do miękkości. No to ja myślę, że ja jeszcze 10 minut nastawię i sprawdzę i powiem Wam, bo to też zależy od wielkości skrzydełek, więc to już musicie sobie później sprawdzać, ale myślę, że tak 10-15 minut to góra, żeby je dopiec. Skrzydełka gotowe, zobaczcie jakie pyszne, sos barbecue własnej roboty, przepyszny. Słuchajcie, najlepsze jest to, że można to jeść na ciepło i na zimno. I kibicujemy. Pozdrawiam ciasteczkowo, do następnego odcinka.